Witam Państwa w poniedziałek 27 czerwca. Zapraszam na komentarz walutowy domu maklerskiego HighSky Brokers. Dominującym tematem przez ostatnie dni jest oczywiście Brexit, czyli wynik referendum w Wielkiej Brytanii, który decyduje jednak o wyjściu Wielkiej Brytanii ze struktur Unii Europejskiej. Decyzja ta była zaskakującym wydarzeniem dla zarówno rynków finansowych, jak i polityków, jak i społeczeństwa Unii Europejskiej, ponieważ większość spodziewała się jednak, że Wielka Brytania zostanie w Unii Europejskiej. Dlatego taki wynik referendum wywołał skalę bardzo silnych ruchów na rynkach finansowych. W piątek traciły bardzo mocno poszczególne waluty, szczególnie oczywiście funt, ale również ogromne ruchy widzieliśmy na poszczególnych parach walutowych. Traciły również rynki akcji, również mocne, mocne spadki były widoczne po kilka, kilkanaście procent na niektórych akcjach, były widoczne również na polskiej giełdzie. I ten temat będzie dominował również w tym tygodniu, jak i może być tak, że ten temat będzie numerem jeden w najbliższych kilku tygodniach. Przede wszystkim miniony weekend nie przyniósł żadnych realnych odpowiedzi dotyczących pytań na temat, gdzie zaprowadzi nas wynik brytyjskiego referendum. Awersja do ryzyka nadal dominuje na rynkach finansowych i cały czas mamy taką niepewność. Przede wszystkim jest wiele pytań na temat, jak będzie wyglądała procedura wyjścia Wielkiej Brytanii z Unii Europejskiej, co powie obecny premier Cameron, czy złoży, czy będzie rezygnował ze spełnionej funkcji, jak długo będzie występowała ta procedura, trwała ta procedura wyjścia Wielkiej Brytanii, na jakich warunkach przede wszystkim. Także to jest wiele, wiele pytań na temat wyjścia Wielkiej Brytanii ze struktur Unii Europejskiej. Również tutaj dochodzą głosy, że Szkoci nie zgadzają się na to, chcą zostać w Unii Europejskiej. Rośnie ryzyko tego, że się odłączą od struktur Wielkiej Brytanii. Są zbierane podpisy pod powtórzeniem referendum. Dziś w poniedziałek rano już jest ponad 3 miliony głosów, podpisów, aby jeszcze raz odbyło się referendum. Tak samo dochodzi do, pomimo tych wszystkich informacji, trzeba pamiętać, że według prawa to parlament jeszcze musi tutaj potwierdzić tą decyzję wyjścia Wielkiej Brytanii z Unii Europejskiej. Co działo się na rynkach? Zaczynamy od euro-dolara. Kurs tutaj bardzo mocno oczywiście reagował w piątek na doniesienia, które już w nocy, te pierwsze doniesienia pojawiały się w nocy. Kurs euro-USD zszedł nawet poniżej poziomu 1,10, teraz znajduje się około 50 pipsów powyżej. Widać, otwarcie tygodnia również otworzyło się szeroką luką cenową. Ta wzrost zmienności notowań będzie widoczny również przez najbliższe dni. To też ze względu na to, że czekamy na ewentualne interwencje banków centralnych. Tutaj w piątek do głosu Szwajcarski Bank Narodowy już w piątek interweniował na rynku walutowym i niebawem może dołączyć do tego, ciekawe jak będzie decyzja wyglądała Banku Anglii lub Europejskiego Banku Centralnego. W przypadku wykresu niemieckiego indeksu DAX również mieliśmy potężny ruch spadkowy. My w zeszłym tygodniu byliśmy w tym miejscu, czyli okolice poziomu 10 450 punktów i tutaj rozmawialiśmy o tym oporze w ostatnim komentarzu. Kurs mocno spadł, kilkaset punktów i spadł poniżej tutaj tych wsparć 9400 punktów. Obecnie poniedziałek otwiera się oczywiście wzrostem, to również na polskiej giełdzie widoczne. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w najbliższych kilkunastu godzinach. Oczywiście funt dolar tutaj bardzo mocno stracił na wartości. Funt dolar znajduje się najniżej od ponad 30 lat. To pokazuje skalę tych spadków i widać, że <clears throat> nowy tydzień rozpoczyna się od kolejnego spadku. Szeroka luka cenowa spadkowa. Kurs przy poziomie 1,33 i te spadki mogą trwać nadal. Również eurofunt, który tutaj mocno reagował w piątek, bardzo silne ruchy. Rynek znajduje się również obecnie. Nowy tydzień otwiera się przy tych maksymalnych widełkach z piątku. To są okolice poniżej poziomu 0,83. Też wydaje się, że te wzrosty będą kontynuowane. Natomiast jeśli chodzi o rynek złotego, to takie były oczekiwania, że złoty zaraz po funcie będzie walutą, która najmocniej odczuje wynik referendum i tak też się stało. Złoty bardzo silnie osłabił się. Proszę zwrócić uwagę, że dolar złoty bardzo szybko wzrósł o 30 groszy, wyhamowując w rejonie poziomu 4,12, czyli tutaj te okolice szczytów z początku 2016 roku. Obecnie rynek znajduje się wciąż powyżej poziomu 4 zł. Te 4 zł również stanowi tą psychologiczną barierę dla kursu USD-PLN i Dopóki rynek, patrząc pod kątem analizy technicznej, dopóki rynek utrzyma się powyżej tego poziomu, na nowych szczytach powyżej 4 zł, również spodziewamy się dalszych wzrostów. Oczywiście taką barierą naturalną są te szczyty ze stycznia i z piątku, czyli 4,12, 4,15. Euro złoty, tutaj ruch sięgnął 20 groszy, kurs dotarł, zatrzymał się nawet powyżej 4,50, czyli są to no również maksima. Proszę zwrócić uwagę, że tutaj kilkuletnie maksima na wykresie miesięcznym. Na ten moment rynek znajduje się w okolicach 4,44, czyli tych szczytów z poprzednich dni, sprzed piątku, sprzed decyzji z Wielkiej Brytanii, czyli ten opór 4,44, 4,45 teraz stanowi najbliższe ograniczenie dla rynku. Również silne ruchy widoczne były na złocie. Kurs tutaj pokonał ten opór, o którym mówiliśmy w poprzednich komentarzach, na poziomie 1300 dolarów i dotarł do kolejnego poziomu 1350 dolarów. Warto zwrócić uwagę, że tutaj na tych poszczególnych aktywach, czy to walutach, czy giełdach, czy na towarach mogą być widoczne nadal silne ruchy, nerwowość, to mogą być roszady pomiędzy poszczególnymi koszykami ze strony banków, ze strony funduszy inwestycyjnych, stąd takie ruchy będą spodziewane również w najbliższych dniach w tym tygodniu. Na ten moment dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam do kolejnych komentarzy domu maklerskiego HighSky Brokers.